Cicho, to jest, to jest bardzo spokojnie. Oj!
Intercom disconnected.
<laughs> A ja z...
Intercom connected.
<laughs> Halo? Ja z przyzwyczajenia zacząłem trzymać, żeby go... Żeby go włączyć. Wiesz? To się nagrywa jeszcze? Nagrywa się jeszcze. Ty długo teraz jakoś tak trzyma, nie? Ile my jeździmy? Biorąc pod uwagę, że wyjeżdżaliśmy o siedemnastej chyba spod firmy. Nie? Półtorej godziny. No ja tak gadam i na następnych światach wpadnie. <laughs> Ja generalnie, wiesz, mógłbym wyłączać, potem tak się bawić, po prostu włączać w jakichś momentach, ale czasami, wiesz, nie wychwycisz, no. Tu nie zrobisz, chociaż da się zrobić. Ej, tu jest coś takiego, że włączasz nagrywanie i, i nagrywa i... Co ty? <laughs> Dobrze, że jeszcze działa ta kamera. <laughs> Uśmiechnij się, uśmiechnij się.
Ej, dobra, czy się da dojść do tej wieży, czy my jedziemy do strzelniszczy?
A ja nie wiem, stary, jest tylko napisane punkt sztyla, punkt widokowy.
Sztyla? Zaraz Niemcy do nas będą strzelać, a tej żeś wybrał miejsce. Ej, no nie ma.
Tam można stanąć i tam widać panoramę pewnie, wiesz? Ej, to jest jak w G T A to miejsce.
Panorama morska.
Wiecie, które?
Wiem, wiem. To wjeżdżamy tam, czy stajemy tu?
Ej, zaraz... Nie no, stajemy tu. <laughs> Jo! Co ty da... <laughs> Co ty dajesz? Dobra, ja zwalniam, stary.